Cześć, dzisiaj będę Wam opowiadać o, o wierszu z średniowiecza Rozmowa Mistrza Polikarpa ze Śmiercią. W tym wierszu poruszone są dwa motywy bardzo charakterystyczne dla epoki średniowiecza, czyli pamiętaj, że umrzesz i taniec śmierci. Autor zaczął utwór od inwokacji do Boga, w której prosi o pomoc w napisaniu dzieła i apeluje do ludzi, aby z uwagą je przeczytali. Następnie przedstawiana jest osoba Polikarpa. Jest to wielki mędrzec, uczony, krótko mówiąc mądry człowiek. Mistrz bardzo był ciekawy, jak wygląda śmierć. I kiedy wszyscy ludzie opuścili już kościół, on pozostał i modlił się żarliwie, prosząc Boga, aby mógł spotkać śmierć za życia. I wtedy ujrzał na własne oczy śmierć. Ukazała mu się jako wychudzona, blada kobieta, a raczej rozkładający się trup kobiecy, uzbrojony w kosę. Śmierć na głowie miała przewiązaną chustę, nie miała ani warg, ani nosa, z oczu płynęła jej krew. Obrzydliwa postać. Nic dziwnego, że jak ją zobaczył Polikarp, to go zesłabiło i upadł na ziemię. Śmierć oznajmiła mu, że jego prośba została wysłuchana, że nie musi się jej bać, bo ona przyszła porozmawiać, a nie przyszła go pozbawić życia. Widzi, że ten leży taki ledwo żywy, to się go pyta, czemu się tak jej boi, przecież sam tego chciał. Polikarp wstydzi się swojego lęku, prosi ją, aby odsunęła się troszeczkę i odłożyła swoją kosę, wtedy poczuje się lepiej. Śmierć nie zgadza się na odłożenie kosy, bo to jest jej narzędzie pracy i jest zawsze w pogotowiu. Śmierć pyta Polikarpa, czego się chciał od niej dowiedzieć. Mistrz na jej widok jakby stracił rozum i zaczął zadawać pytania, ale były one czasami śmieszne, a czasami głupie. Śmierć jest dumna, wyniosła i albo poucza, albo gani mistrza Polikarpa. Pierwsze pytanie, jakie zadał śmierci, to było, skąd się w ogóle wzięła. Okazuje się, że znajdowała się ona w jabłku, które Ewa zerwała z zakazanego drzewa. To przez grzech pierwszych rodziców znalazła się na świecie. W tym momencie śmierć otrzymała od Boga swą niezwykłą moc pozbawiania ludzi życia. Polikarp dalej pyta, dlaczego śmierć nęka ludzi i czy dałoby się ją jakoś przekupić, na przykład dobrym kołaczem. To pytanie śmieszy i irytuje Kostuchę. Wyjaśnia, że nie ma żadnego sposobu, aby jej uniknąć. To Bóg polecił jej takie zadanie, a ona po pierwsze lubi tą robotę, a po drugie wykonuje tylko wyroki Boga, służy Bogu.
Odpowiada, że zabiera ze sobą wszystkich, niezależnie od pochodzenia, płci, stanowiska czy stopnia zamożności. Pozbawia życia cesarzy, papieży, królów, astrologów, filozofów, kupców, handlarzy, dobrych i złych ludzi. Po prostu wszystkich. Zabiera też znane postacie z Biblii, takie jak Goliata, Ananasza, Kajfasza, Judasza. Tylko Jezus jako jedyny przezwyciężył jej moc i to na nim śmierć uszkodziła swoją kosę, ponieważ zmartwychwstał trzeciego dnia. Śmierć też mówi, że ma większą siłę nad y, złymi ludźmi i na nich sprowadza cięższy koniec. Tłumaczy mistrzowi, że ci, którzy dobrze żyli, nie mają się czego bać. Dla nich śmierć jest początkiem niebiańskiej radości i końcem ziemskich problemów. Wspomina tutaj o mnichach, którzy z radością czekają na śmierć i sąd ostateczny. Po czym mówi Polikarpowi, że przekona się sam, jak przyjdzie po niego następnym razem. Mistrz pyta, z kim śmierć się będzie bratać, gdy już zabije wszystkich ludzi. Przecież każdy potrzebuje ludzkiej przyjaźni. Na to śmierć się rozgniewała. Powiedziała mu, że utnie mu szyję na miejscu w tym kościele. Zdziwiło ją, że nie rozumie, że ona nie kocha się w ziemskich zbytkach, ale w ludzkich grzechach i to za nimi wszędzie goni. Kolejne pytanie dotyczy lekarzy. Po co oni istnieją i czy w ogóle ma to sens, jak i tak człowiek umiera. Śmierć odpowiada, że lekarze pomagają człowiekowi, ale nie mogą zmienić woli Boga. Polikarp ma nadzieję, że można się ukryć przed kostuchą, na przykład pod ziemią, jednak śmierć poczuła się znieważona, rozgniewana mówi, że zaraz to go pozbawi, ale życia. Polikarp prosi o litość, co zastanawia śmierć, dlaczego ludzie tak się jej boją, przecież tak kiedyś umrą. Znowu wspomina o mnichach i mówi, że ci, którzy uciekają z klasztoru, aby używać życia, czeka wieczna kara. Polikarp zadaje kolejne pytanie. Chce wiedzieć, jak Bóg się zapatruje na panny, które żyją w czystości i cierpią tortury, aby jej zachować. Śmierć odpowiada, że podziwia odwagę świętych męczennic i sama nie rozumie, jak można żyć w takich torturach i męczarniach. Po czym Polikarp pyta, co będzie robiła śmierć w czasie sądu ostatecznego. Ona odpowiada, że będzie odprowadzać ludzi do piekła, ludzie będą ją błagać i prosić o litość, a ona będzie wtedy bezwzględna. Radzi też Polikarpowi, aby służył Bogu, bo gdy następnym razem przyjdzie, to go na pewno pozbawi życia. Na dzisiaj to wszystko, do usłyszenia. Pa!